Witam serdecznie wszystkich Państwa, którzy w ten cudowny przedświąteczny czas zechcą z nami spędzić parę chwil, aby posłuchać o tradycjach, przygotowaniach przed bożonarodzeniowych. Ponieważ ze względu na sytuację epidemiologiczną no nie możemy spotkać się na żywo i, i gościć uczestników, którzy, z którymi moglibyśmy porozmawiać na temat tradycji, zwyczajów bożonarodzeniowych w formie online. Jest to możliwe tylko w formie online. Gościmy w bibliotece panią Iwonkę, kierownik Dziennego Domu Senior Wigor w Opatowie. Dzięki współpracy będziemy mogli Państwu udostępnić kilka wspomnień uczestniczek z domu Senior Wigor, które wspominają święta, przygotowania, ten okres przedświąteczny, jak to wyglądało w ich domach, które zwyczaje przetrwały, które już no, zostały zapomniane, które już są rzadko kultywowane. Tradycje związane ze świętami Bożego Narodzenia są w każdym domu takie same, ale każda rodzina ma swoje własne zwyczaje na pewno i swoje własne smaki, które z pokolenia na pokolenie są przekazywane. Wigilia to, która rozpoczyna święta Bożego Narodzenia i, i zwyczaje, Wigilia, która ma być taką wróżbą na cały, na cały nadchodzący rok. dwanaście potraw oczywiście na, na stole wigilijnej, sianko pod obrusem, choinka, dzielenie się opłatkiem, oczekiwanie na pierwszą gwiazdkę. Wszystko to wygląda tak samo w każdym domu. Ale tak jak powiedziałam, każda rodzina ma swoje własne zwyczaje, swoje własne smaki. I dlatego dzięki tu współpracy i życzliwości pani Iwonki i uczestniczek dziennego domu Senior Wigor możemy się z Państwem podzielić, jak to w ich domach wyglądało.
Nasze uczestniczki bardzo chętnie opowiadały o Wigilii, o świętach w ich domach. Opowiadały również, jak były małymi dziewczynkami i wspomnienia te są naprawdę bardzo, bardzo dalekie.
No właśnie.
My same dowiedzieliśmy się tyle ciekawostek, o których po prostu nawet nie wiedzieliśmy i warto naprawdę wysłuchać tych wspomnień.
I nawet wyobrazić sobie, jak to rzeczywiście bywało kiedyś, a jak to bywało teraz. Głównym ich wspomnieniem, i każda o tym opowiadała, było to, ta wspólnota między ludźmi. To, że wszystkie szły razem na pasterkę, śpiewały i śnieg, przede wszystkim śnieg. Kiedy było tego śniegu bardzo dużo, kiedy wszyscy wychodzili, sąsiedzi, rodzina i było wesoło, było gwarnie, wszyscy wspólnie śpiewali, tak.
Właśnie wszyscy razem, tak.
Ta bliskość właśnie międzyludzka, czego teraz im brakuje po prostu.
Tak, brakuje oczywiście. Także no być może niektóre zwyczaje, z którymi tutaj powspominają, być może dzisiaj niektóre rodziny wykorzystają i, i wrócą do tego, aby kultywować pewne tradycje, które już zanikły. Także cieszę się bardzo i, no i, no i zapraszam, prawda? Zapraszamy Pani Iwonko do, do wysłuchania wspomnień.
Zapraszamy tak.
Korzystając z okazji do takiego spotkania online z Państwem, chcemy złożyć najserdeczniejsze życzenia zdrowych, spokojnych świąt Bożego Narodzenia.
Spędzony w gronie rodzinnym. Oczywiście w przyszłym roku też wszystkiego dobrego. Oby przyszły rok był dla nas dużo łagodniejszy niż ten.
Tak,
Obyśmy w końcu jakoś tak wszyscy razem bezpiecznie
tak. Świąt pełnych nadziei i nadchodzącego roku pełnego nadziei na to lepsze jutro. Przede wszystkim zdrowia, odporności, bo to dzisiaj jest ważne, i, i takiej ciepłej, rodzinnej atmosfery, aby, abyśmy tak te święta spędzili naprawdę rodzinnie i, i, i ciepło.
i spokoju.
Po wojnie żeśmy chodzili do lasu, bo w, w lesie można było sobie wybrać choinkę, jaka się komu podobała. Tak, że mm, przynosiliśmy taką choinkę, ubieraliśmy wieczorem w Wigilię dopiero swoimi zabawkami, które robiliśmy w domu z bibuły, nie karbowanej jeszcze, a potem była już karbowana, no to już się jeszcze aniołki robiło, takie jabłuszka z bibuły zwykłej, gruszki, wszystko, wszystkie ozdoby były robione ręcznie i zapalało się choinkę w wigilijny wieczór. U nas, pamiętam, raz ubrałam tą choinkę w celofan, bo to nie było takich jak teraz ozdób, tylko celofan się cięło na cieniusieńkie paseczki i to się na choinkę zakładało.
I świeczki były też, nie było elektrycznych tych światełek, tylko świeczki w lichtarzykach postawione. I w, właśnie w dzień wigilijny, w wieczór wigilijny zapaliłam tą świeczkę, jedną, potem drugą, przy trzeciej mi się zapaliła ten celofanik na tej choince i spaliła się wszyściutko, bo to poleciało bardzo szybciutko tym celofanikiem, spaliła się cała choinka. I za <laughs> wieczór wigilijny było po choince. No a do kościołaśmy chodzili trzy kilometry do Szczyżowic na pasterkę. W nowych butach raz poszłam, obtarły mnie jak nie wiem. Po śniegu. Śniegi były duże, bo teraz to, to nie ma śniegu, bezśnieżne są choinki, święta. A wtedy tośmy chodzili po, po dużym śniegu, w każdym bądź razie, że trzeba było troszkę ksepy <laughs> mieć, żeby dojść tam i z powrotem, nie? No ale wszyscyśmy chodzili, było bardzo wesoło, no bo całe gromady ludzi szły, czy czasem ktoś sankami, koniem pojechał, ale to czasem, a przeważnie chodziło się pieszo. No o wieczerzy wigilijnej może powiem o tych potrawach, które się gotowało. Postnik jak się jadło, no to przy stole wszyscy razem i jedna potrawa od drugiej, jak się już drugą nalewało, to trzeba było łyżkę trzymać prosto, żeby krzyż nie bolał. Bo jak się tylko położyło łyżkę, to w ciągu roku bolał krzyż. I trzeba było i w ten sposób wieczerze się spożywało. No i potem kolendy śpiewaliśmy, jak, jakie nam się podobały, jakie ładne były.
Święta w moim domu za młodości wyglądały w ten sposób. Jeździliśmy z tatuniem do lasu, przywoziliśmy świeżo choinkę. Najbardziej pamiętam choinkę z, ze świe-, nie ze świerku, tylko z sosny. Takie te igły były długie, ubieraliśmy z siostrą, mama piekła ciastka, tatuń przynosił jabłka, ubieraliśmy w jabłkach, robiliśmy łańcuchy z takich, z bibuły, takie, takie te i nawlekaliśmy słoma, bibuła, słoma, bibuła i wieszaliśmy w jedna na ten. Później czasy się zmieniły, mamunia jeszcze piekła, a na Wigilię tośmy jedli kluski yy, z suszem, yy, pierogi z kapustą, ale z czym były, czy z samą kapustą, czy z tym, to nie wiem. I piekła takie, takie, takie kwadraciki na oleju, bo to kiedyś to się biło olej z rzepaku. I piekła takie te, ryb nie było, śledzi nie było, czy oszczędzały, ja nie pamiętam.
Rodzice mieli własny las, miał, była zmorga tego lasu. Choinkę tam tatuś już upatrzył, akurat u nich nie wyciął, choinkę przyniósł.
Jabłka już wcześniej zamówione były tak na tydzień, nie na tydzień, na miesiąc, czerwieniutkie, gruszki. No i a myśmy na, mieliśmy taką panią, nauczycielkę, panienka była, studiowała i uczyła nas. Tośmy wszystkie, brat był bardzo pojętny, starszy o trzy lata ode mnie, bo to szkoły, klasy były opóźnione, bo to była wojna. Także chodził razem z jed-, w jednej szkole ze mną, do jednej klasy. On chodził, u, u siostry był na Radwanie i chodził na Radwan, ale później y, przyszedł do domu, bo mówi, nie będę na służbie, będę krowy pasał. No i w każdym bądź razie chodziliśmy razem i chodziliśmy tak. Mama pojechała do Łodzi, jak ta wymiana pieniędzy, kupiła nam taką wyszywaną, lnianą z klepkami teczkę, także dwoiste zeszyty i książki się zmieściły w te. No iśmy, mama kupiła zawsze u takiego dziadka i takiej babci Węgrzycki w Opatowie, na, na, za Saskim Ogrodem. One tam miały sklep różnych tych papierów białych, czerwonych, telefonów, no różności, karbowanych tych papierów i myśmy to, to już lepili, ale najbardziej to anioły. Pół choinki to było aniołami samymi ubrane. No i Mikołajami, a były chyba, brat znowu był w szkole we Wrocławiu, to już jakieś tam miał oszczędne pieniądze, to przywiózł nam cukierków czekoladowych, a, a po prostu tę resztę, no to były ciastka, piękne ciastka były i tylko były tam otwory takie i wiązało się na nitkach, tego, tych nici lnianych było do licha, bo to wszędzie mama na kołowrotku to było tych nici. No pięknie było po prostu i takie były sznurki jakieś, pamiętam jak mało byłam. I tak jak welon zupełnie, te sznurki tam się gdzieś uwiesiło, te starsze ubierały i jak welon był na tej choince. Bombek nie było dużo, bo to po froncie to nie było. Chyba brat przywiózł ze dwie, ze dwie, ze dwa pudełka. Ale cukierków, no to było Mikołajów, tych aniołów i gwiazdy. A w szkole jeszcześmy robili takie ze słomki, tatuś mi naciął ży, żyta, e, słomki, harmonijki takie. No przepiękne były te, te całe sznu, te całe stroiki te, na choince. A na Boże Narodzenie w Wigilię tatuś przyniósł pół kłocioka, tak się nazywało, ja wiem, słomy, żytny, omucony, już naładowane było. I w kuchni, w kuchni za łóżkami, bo były łóżka robione po froncie, bo nic nie było, były stare, to już nie, ino nowe się robiło. To za, Gdzie głowy. To było za całym zgłow-, na całym zgłowniku była ta słoma, ta żytno. Tylko wymucono pierwszorzędnie była, no ręcznie, cepami po prostu, a resztę, połowę tej słomy było w kuchni. Do pokoju to już nie. A chodniki były, pamiętam, takie były deski, bo to przedwojenny dom został nam, to takie deski były. Przepiękne te dechy były i taką szczotkę taką robiła jedna dziewczyna, tylko starsza, z pięć lat ode mnie, z piór gęsich. Jak się wyszorowało, to ino się szkliła ta, a nie wiem jaki kolor miała, przepiękny, nawet teraz nie ma, te panele nie mają takiego koloru. No i chodnik był robiony, wszystkie te kolorowe rzeczy to się rwało, bo takie panie z, do Iwanic przyjeżdżały i brały do siebie i robiły te chodniki. I derki takie na siedzenia, na słomę. Była słoma na furze i te derki były okrywane, a koc, no to się wzięło na nogi, żeby nie zmarzły nogi. No moim zdaniem to było pięknie. Jak, jak przyszła Wigilia, połamaliśmy się opłatkami. Te po, nie pączki, tylko racuchy się nazywały. To jak mama zrobiła te racuchy, to rąk nie myła po tym cieście. Tylko poszła do drzewek i będziesz rodziła, będziesz rodziła. Wszystkie. I znowu słomy tatuś pół kłocioka wziął, wszystkie drzewka było powiązane po jednej gałązce. Będziesz rodziła. A my z, z sąsiadem, on miał chyba siedem lat, ja miałam chyba z dziewięć, to mieliśmy piwnicę za płotem. Płot był tak wyłamany, żebyśmy przechodzili jedno z drugim. No i w Wigiliśmy się darli tak, jak głupie, bo inaczej nie można powiedzieć. Słyszcie ludzie, słyszcie, u nas jabłka, gruszki, śliwki, a u Fliska same liście, a u nas do Szybiszów same liście. I takśmy się wygłupiali, ale pięknie było. Późniejśmy szli na pasterkę. Gumioki, bo był kościół, kaplica drewniano, podłogi były z takich płyt, jak to teraz płyty są gdzieś, że ciepły był bardzo. Tośmy, żeby śnieg nam za buty nie weszedł, to już gumioki to była wielka zabawa. I, a rarytas i w tych gumiokach na pasterkę. Pięknie było, zabawy były, jak nie w remizie, to w szkole.
U mnie w domu zawsze odbywały się bardzo radośnie. Przygotowania były dużo wcześniej. Choinka zawsze była ubierana w Wigilię, dlatego że to tak wydaje mi się i, i pozostałym domownikom, że było bardzo uroczyście. Nie było tak jak teraz różnych łańcuchów, ani świat, światełka były yy, takie no, świe, świeczki.
Z kolei łańcuchy były robione własnoręcznie i jeszcze do tego były takie włosy an, an, anielskie robione. No i oczywiście robione były ze słomy różnie, różne tam świecidełka, zabawki, szyszek. Na szydełku robione było, moja mama robiła przeważnie takie aniołki różne. I Wigilia zawsze była bardzo uroczysta. Każdy od rana do wieczora najwięcej miał roboty, bo tak się mu właśnie mówiło, że jaka Wigilia, taki cały rok. No i nie wolno było płakać. A jeszcze jak byłam małym dzieckiem, to czekałam na dwunastą, żeby <laughs> zwierzęta przemówiły głosem ludzkim, bo wierzyłam w to. Później siedzieliśmy do pasterki, szliśmy całą rodziną na pasterkę, było pięknie, śnieg, mróz. No i oczywiście było raczej zawsze dwanaście potraw, chociaż to nie było wszystko zjedzone, ale zostawało na drugi dzień, a najsmaczniejsze były pierożki. Dziękuję.